Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kolejnym spotkaniu. Tematem dzisiejszej audycji będą młaki. Czym są te tajemnicze młaki, o tym za chwilkę, ale najpierw gdzie się znajdujemy. Jesteśmy w Górznieńsko-Lidzbarskim Parku Krajobrazowym, czyli bardzo blisko Brodnicy, około 90 km od Torunia, tuż przy drodze prowadzącej do malowniczej wsi Fiałki. Ale wracając do młak. Tu już jesteśmy w działce hydrologicznej, bo młaki to jest obszar, gdzie najczęściej na zboczach dolin, czy też na przykład rynien jeziornych wybijają wody gruntowe. Pierwsze skojarzenie pewnie macie Państwo ze źródłem, z wywierzyskiem. O różnicy między nimi też za chwileczkę opowiem, ale młaki to jest taki obszar, gdzie ta woda tak naprawdę zostaje na powierzchni, bo nie ma drogi odejścia, jakby wyjścia. Pokażę to na tym przykładzie. Załóżmy, że mamy obszar płaski i wybija woda gruntowa. Jeśli teren ma jakiekolwiek nachylenie, nawet małe, to ta woda grawitacyjnie będzie sobie spływała zgodnie właśnie z siłą grawitacji. Ale właśnie tutaj ten obszar za mną pokazuje, że na obszarze płaskim ta woda albo podlega ewaporacji, czyli wyparowuje, jeśli jest wysoka temperatura, albo też ponownej infiltracji, czyli znowu zostaje wchłonięta w podłoże. Natomiast zdolności infiltracyjne podłoża są różne. Jeśli jest jakaś pora bardziej sucha, bez opadów, to oczywiście ta woda będzie bardzo szybko infiltrowana. Natomiast jeśli warstwa gleby, skał jest już nasiąknięta, to już ta warstwa nie przyjmie zbyt dużo wody i tworzą się właśnie w okolicach młak takie miejscowe zawilgocenia terenu, zabagnienia. W czasie, kiedy tej wody jest coraz więcej, temu towarzyszy też bardzo silna wegetacja roślinności, która tworzy taki zwarty kożuch i jeszcze bardziej utrudnia odpływ tej wody właśnie z powierzchni, bo zawsze jakiś tam spływ jest. Na tym terenie za mną, właśnie tutaj na obszarze Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku Krajobrazowego, tych miejsc, gdzie wody gruntowe wychodzą na powierzchnię, jest sporo. Tutaj jest bardzo dużo obszarów źródliskowych. No i ten teren za mną dokładnie to jest też obszar chroniony. Tu nie powinno się wchodzić wewnątrz. Jest to specyficzny mikroklimat, tutaj też mały ekosystem. I za chwileczkę zobaczymy też inne miejsca, gdzie te młaki się znajdują. Czym zatem jest młaka? Młaka to jest powierzchniowy, nieskupiony wypływ wód podziemnych z utworów pokrywowych. I właśnie wokół źródła tworzy się to zabagnienie. Zwykle ten obszar jest zatorfiony albo właśnie zabagniony wskutek utrudnionego odpływu wody. Najczęściej jest on porośnięty roślinnością bagienną lub łąkową. Gdzie takie młaki się właściwie pojawiają? Z reguły tam, gdzie następuje zatamowanie swobodnego odpływu na powierzchnię, a więc na przykład na odcinkach terenów płaskich albo właśnie słabo nachylonych, tam gdzie ta grawitacja nie jest tak silna. Woda, która nie może swobodnie odpłynąć, nasyca tą warstwę przypowierzchniową albo też zwietrzelinę na przykład skalną i powoduje zabagnienie terenu i rozwój roślinności hydrofilnej, czyli tej, która bardzo lubi wodę. Początkowo ta woda z młaki odpływa bardzo powoli w postaci jednej lub nawet kilku strug i wtedy jest to tak zwana młaka odpływowa. Ale w miarę, kiedy rozwija się roślinność, tworzy się zwarty kożuch, który uniemożliwia odpływ tej wody. No i w tym momencie młaka przechodzi w typ ewaporacyjny, czyli tutaj zaczyna się już parowanie. Młaki zajmują bardzo różne powierzchnie, od kilkunastu do nawet kilku tysięcy metrów kwadratowych. W sytuacji, kiedy tworzą właśnie te takie ogromne obszary, to są tak zwane pola młacze. Co ciekawe, młaka to nie tylko właśnie ten wysięg wód podziemnych, ale także typ łąki. Takie łąki występują na terenach o wysokim poziomie wód gruntowych i utrudnionym odpływie. I tam właśnie miejscowo powstają młaki, ale też wysięki i źródliska. Takie łąki to są stworzone przede wszystkim przez mchy, turzyce, rośliny sitowate i wełnianki. Jeśli chodzi o wysięki i wycieki, no to wysiek, pewnie się kojarzy części z Państwa tak lekarsko, ale jest to miejsce słabego, nieskoncentrowanego wypływu wód gruntowych na powierzchnię terenu. I zazwyczaj woda ta jest pozbawiona odpływu i wskutek czego ten teren wokół wysięku jest zawilgocony albo już zabagniony. I ta wysączająca się woda powoduje zawilgocenie terenu i nie widzimy wtedy odpływu na zewnątrz. I właściwie są dwie opcje. Albo ta woda będzie parowała, albo ponownie infiltrowała, czyli będzie wchłaniana w głąb podłoża. I znajdujemy się właśnie przy zboczu rynny jeziornej, Jeziora Górznieńskiego. Natomiast tutaj przepięknie widać właśnie, jak na obszarach zboczowych wybijają wody podziemne i to są właśnie źródła. Czym się różni źródło od wywierzyska? Przede wszystkim źródło to jest wypływ wody podziemnej, ale zgodnie z siłą grawitacji ono wypływa. Natomiast wywierzysko to będzie wypływ wody podziemnej, ale już pod ciśnieniem hydrostatycznym, czyli najprościej mówiąc może po prostu pod górę ta woda wypływać. I właśnie za mną znajduje się obszar takiego wycieku tych źródeł. Też miejscowy ten teren jest już zawilgocony, ale jednak nachylenie terenu jest spore, więc ta woda naturalnie sobie grawitacyjnie spływa.
Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejną audycję.